Cześć, cześć, witajcie, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z gry Terraria na kanale RiviK, a dziś przygotujemy się na ostatnią walkę z Wall of Fleshem, czyli naszym finalnym bossem. Zapraszam wszystkich do oglądania. A więc najpierw zrobimy sobie troszeczkę gwiazd w butelce, dokładnie 11, żeby zwiększyć troszeczkę naszą regenerację many. Weźmiemy sobie też, użyjemy kryształów życia, by mieć już maksymalne 400 punktów zdrowia. Resztę kryształów, które mam tam jeszcze w skrzyni chyba z 10, ale zrobimy sobie, chciałem sobie zostawić na później, w razie jakby mi do czegoś jeszcze były potrzebne. Not spoiler. Lampion serca. Dobra. Wziąłem ze sobą też kilka plastrów miodu, gdyż stawiając przy pomocy pszczelej różdżki je, możemy je niszczyć i właśnie chyba ma 50% szans, że dropnie z niego miód albo sam blok, chyba coś takiego. Więc będziemy mogli sobie zrobić co chwilę, co parę metrów, czy tam bloków, miejsce, w którym będzie po prostu miód, do którego możemy sobie wejść, by nas zregenerował trochę. Ponieważ Wall of Flesh jest bossem, który polega na tym, że on się pojawia, no że załóżmy na przykład rzucimy lalkę w tym miejscu, on się pojawia w tym miejscu, idzie po prostu powolutku przez całe piekło, atakując nas. My nie możemy go ominąć, gdyż jest, jak sama nazwa wskazuje, ścianą po prostu, której nie da się ominąć. Przede wszystkim trzeba będzie uważać na lawę, chociaż dzięki właśnie moim Terraspark Bootsom jestem w stanie chodzić po wodzie. No, o ile nie kliknę przycisku w dół i przypadkiem się do tej lawy nie wywalę, dlatego sobie też weźmiemy ze sobą miksturę odporności na lawę. Chociaż w sumie nawet nie musimy, ponieważ nasze Terrasparki dają nam faktyczną ochronę, 7 sekund odporności na lawę, no ale weźmy sobie z dwie, na wszelki wypadek. Weźmiemy sobie też miksturę regeneracji z dwie, miksturę szybkości, zwiększona obrona o 8 żelaznej skóry. Co mamy jeszcze do wzięcia? Mikstury te mamy duże. A właśnie, w sumie na niego weźmiemy sobie te właśnie, o, miodowniki. One nam dają po 120 punktów zdrowia. Ogniska, platformy, które sobie budujemy, gdyż budujemy sobie przez większość piekła platformy, nie może przez całe, ale przez większość. Weźmiemy sobie też jedną lalkę, którą po wrzuceniu do lawy po prostu przywołuje owego Wall of Flesha. I to jest chyba wszystko, czego potrzebujemy. Ewentualnie, nie no, już chyba naprawdę wszystko. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ewentualnie wezmę sobie Mining Potion, by przez te budynki się szybciej przekopywać. Jak będę to teraz stawiał. A, hamburgera sobie też weźmiemy, albo i dwa, żeby zwiększyć troszeczkę swoje statystyki, ale to już jest chyba naprawdę wszystko, więcej rzeczy chyba nie potrzebujemy. No to co, ja się już ruszam do piekła. Zawsze zapominam, że mam tą demoniczną muszlę dostępną. No i dobra, chyba budujemy. Na jakiej wysokości? Może gdzieś na tej by pasowało to wybudować. Zawsze jest lepiej wybudować za wysoko niż za nisko, bo potem trzeba się przekopywać przez te wszystkie, że tak powiem, ściany. Poczekajcie, ja sobie bym zrobił w sumie tak może.
Dobra. Na tej wysokości chyba będzie git, tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj są właśnie te ogniste diabliki, na które musiałem bardzo długo polować, ale w końcu się udało. Tak sobie myślałem, że może nie powinien budować z drewna tych platform, bo one po wpadnięciu do lawy po prostu się psują. Znaczy się nie do wpadnięciu do lawy, tylko na przykład przykładowo powiedzmy gdzieś z góry zleje się lawa, bo na przykład gdzieś bym sobie gdzieś później kopał, na przykład zleje się na nie lawa, to po prostu platformy, które zostaną zalane lawą, po prostu zostają zniszczone. Nie jest to dla mnie żaden wielki problem, że tam mi się jedna platforma zniszczy, ale jak się ich będzie po prostu niszczyć bardzo dużo, to może mieć z tym problem. Na przykład taka ciekawostka. Te slajmy, niektóre stworzenia, przede wszystkim bossowie, niektóre stworzenia dostają specjalne umiejętności i ruchy które na trybie eksperckim, czego nie dostają na zwykłym trybie normalnym. Na przykład te slajmy tutaj piekielne w trybie eksperckim po zabiciu dropi z nich lawa, w sensie wypływa po prostu z nich lawa, tak jak z na przykład, jak to się nazywało, tak jak na przykład z Hellstone'a po jego zniszczeniu, co bardzo utrudnia faktycznie poruszanie się po piekle, o ile mamy faktycznie taką drewnianą platformę. Powiedzmy, ktoś sobie na przykład buduje taką platformę, zabije takiego slime'a co jakiś czas i po prostu ta platforma powoli jest zniszczona. Tam jeden blok przerwy nie robi żadnej różnicy, bo nie w sposób do niego nie wpadniemy. Dosłownie można robić platformę co jeden blok, ale wygodniej jest po prostu robić ją co jeden. Komu by się chciało niszczyć co drugi blok. No ale jak powiedzmy tak się to dosyć często zabija takie slimy, to trochę tych platform się można przez to można naniszczyć. No tak. Dobra. Kolejny diablik. Tak, też będę musiał sobie mniej więcej liczyć, co jakiś czas będziemy sobie robić taki przystanek, przy którym będę sobie stawiać tą lampion serca, czy gwiazdę w butelce. Postawimy w tej walce troszeczkę na bronie magiczne, przede wszystkim na pszczele bronie, przede wszystkim na Bigan oraz Binejdy, to właśnie granaty pszczele, ponieważ właśnie te bronie opierające się na pszczołach są bardzo skuteczną bronią przeciwko Wall of Fleshowi, przede wszystkim właśnie Binejdy. Dobrze się również sprawdza, bardzo się też dobrze właśnie sprawdza Bigan, ta pistolet pszczeli, który właśnie wystrzeliwuje taką trójkę pszczół. Będziemy sobie po prostu robić tak, że będziemy po prostu strzelimy sobie na przykład do takiego Wall of Flesha, wystrzelamy wszystko, co mamy, całą manę. Przełączymy się na jojo, będziemy go tłuc, dopóki nam się nie zregeneruje mana z powrotem, to będziemy go po prostu normalnie tłuc jojem.
Gdyż to jest, można powiedzieć, moja główna broń, jeśli chodzi o bossów, bo jojo jest moim zdaniem po prostu najlepszą bronią w grze, tak uważam przynajmniej. Zawsze bo troszeczkę sceptycznie podchodziłem do jojo. Zawsze mi się wydawało troszeczkę, nie, że tak powiem, dziwne, albo ciężkie do obsługi, albo po prostu słabe, ale jojo moim zdaniem jest właśnie jedną z najlepszych broni w grze. Nie mogę powiedzieć, że może to jest najlepszym rodzajem broni, bo po prostu ja aż takim specjalistą od Terrarii nie jestem w stanie porównać dokładnej użyteczności każdego rodzaju broni. Na przykład bronie dla maga, ze wszystkich broni mają właśnie największe, tak średnio mają największe obrażenia. Jeśli ktoś chce grać pod dużą ofensywę, to zawsze niech gra magiem, bo mag ma po prostu największe obrażenia. Na przykład taki strzelec nie, ma takie albo przeciętne, albo słabe obrażenia w porównaniu z innymi graczami. Takie średnie albo przeciętne. Ale za to jest jedną z najbezpieczniejszych klas, gdyż po prostu nie musimy się martwić przede wszystkim. Mag musi się martwić o manę, co czasami jest problematyczne. A strzelec tak naprawdę nie musi się martwić o tą manę, ewentualnie o amunicję, ale z tym <laughs> raczej nie ma problemu, jeśli ktoś się dobrze przyszykuje na walkę. Ponadto jesteśmy w stanie się trzymać na bardzo długi dystans, dużo dalszy niż taki mag, po prostu większość właśnie ataków magicznych ma ograniczony zasięg, a na przykład z takiej broni możemy strzelać z dowolnego dystansu, jest po prostu bezpieczniejszy. Mag jest bardzo, wojownik moim zdaniem jest bardzo skillowym, że tak powiem, skillową klasą, gdyż no, powiedzmy, jak ktoś korzysta z joja, to musi się troszeczkę zbliżyć, ale aczkolwiek i tak musi troszeczkę tym jojem celować i jednocześnie unikać ataków na krótki dystans. Najgorzej jak ktoś gra mieczem, bo miecz też ma fajne obrażenia, tylko właśnie trzeba bardzo praktycznie do samego przeciwnika podejść, co często się kończy dość sporymi obrażeniami, które otrzymujemy. Miecze bez projectili są w sumie dość słabe na bossów. Do normalnej rozgrywki są całkiem dobre. Tak wiecie, na co dzień, żeby się jakiegoś przeciwnika pozbyć irytującego, ale tak do normalnej rozgrywki, do walki z bossami raczej się ich nie korzysta. Ewentualnie jakieś projectile, na przykład zaklęty miecz albo Star Fury, bo podchodzenia do bossa na bliski dystans jest raczej kiepskim pomysłem, ze względu na to, że po prostu bossowie nie mają, w większości przypadków nie mają po prostu efektu odrzutu. A na przykład taki przywoływacz to jest taka moim zdaniem neutralna klasa, bo dawniej w sumie ten Summoner, przywoływacz właśnie w Terrarii był mocno negowany, że tak powiem. Raczej niby ta klasa była, były te właśnie rodzaje obrażeń przywołanych istot, aczkolwiek jakoś tak troszeczkę twórcy gry sobie odpuścili tą klasę. Niespecjalnie dużo przedmiotów dawniej było, ale od 1.4 mocno go zboostowali. Jeszcze niedawno jeszcze było kilka mniejszych update'ów, też pododawali troszeczkę właśnie itemów dla Summonera. Między innymi dodali też bicze, które właśnie są bronią dla Summonera. I teraz taki Summoner jest całkiem, no, spoko klasą. Nie można powiedzieć, że jest jakiś mega dobry, ale też słaby też nie jest.
Bo już dawniej, jeśli umiało się go wykorzystać, to i tak był całkiem dobry, a teraz to już w ogóle. No, zawsze mag, a przede wszystkim przywoływacz zawsze mieli słaby początek. W sensie, żeby rozpocząć rozgrywkę, bo na samym początku rozgrywki było praktycznie nie było kosturów, których mogliśmy korzystać. Przed 1.4. Przed 1.4 mieliśmy tylko kostur diablika, tak naprawdę. Kostur pszczoły i kostur właśnie slima, który przywołał takiego małego slima, ale jego zdobycie jest mega ciężkie, gdyż każdy slime ma chyba 1/100% szans, że to dropnie, więc całkiem słabo. A teraz na przykład dodali już całkiem sporą ilość tych właśnie kosturów. Między innymi kostur właśnie tej wampirzej żaby, który możemy sobie wyłowić. Kostur Flinksa, kostur, jak to się nazywał, tego całego ptaszka, to był chyba zięba. Tak, dokładnie. Dobra, taka długość chyba platformy starczy. Tak to sobie troszeczkę pogadałem przy okazji budując to. Starczy chyba. Aż tak długo nie będziemy z nim walczyć. Chodźmy jeszcze w drugą stronę. Tak na wszelki wypadek. Tu na razie chyba nie będzie nam potrzebna ani magia, ani regeneracja. Dlatego tą lampę postawmy sobie może gdzieś tutaj dopiero. No. Do tego momentu chyba zdążymy wystrzelać całą manę. Tu też bym sobie to wszystko tutaj zalał miodkiem. Przynajmniej zrobił taki mały basenik, w którym sobie troszeczkę nalejemy tego miodu, żeby móc sobie na spokojnie wejść i szybko wyskoczyć. Postawiłbym sobie tutaj parę tych plastrów miodu. Aha, to się stawiał przy pomocy różdżki. Dobra, teraz to niszczymy. I czy to mi zaliczy, że wszedłem w ten... Nie, to mi nie zaliczy, to jest na razie za płytkie. Dokładnie, ja muszę to jeszcze troszeczkę, że tak powiem, pogłębić to jeziorko miodu. O, teraz się, dobra, teraz zaliczyło, czyli to jest dostatecznie duża głębokość. Po wejściu do tego miejsca po prostu zaczniemy się regenerować. O to chodziło. Ognisko kolejne. Gdzieś tutaj może. Tutaj może. Dobra, tutaj sobie też może postawimy już kolejne właśnie miejsce przeznaczone na owy miódek. Te buty są właśnie mega też spoko, bo sam fakt, że możemy się poruszać, biegać po cieczach jest mega przydatny, a już fakt, że na przykład mogę sobie po takiej lawie biegać, normalnie jakbym spadał, to po prostu już jest po mnie, bo nie mam na przykład, tak, na przykład brakło mi skoku, a hak też już wystrzeliłem i nic nie trafiłem, to często jesteśmy po prostu skazani na śmierć. No chyba że mamy właśnie takie teraz park bootsy, które moim zdaniem są mega przydatne, już nawet nie w życiu codziennym, ale właśnie przy walce z bossami niektórymi, bo możliwość chodzenia po cieczach często się przydaje. No, zdobycie go przed zabiciem Queen Bee jest stosunkowo ciężkie, więc tak dopiero właśnie pod koniec jesteście w stanie jest dopiero zdobyć. Dobra, to jest chyba dostateczna głębokość, tak?
Tu nie mogę? A, tu mogę. Czemu tu nie mogę? Dziwne. O, świetlik, ja bym sobie go w sumie wziął, bo w sumie ładnie wyglądają. Zawsze sobie je zbierałem, a potem ich brakowało, jak ich potrzebowałem. Dobra. Kolejne ognisko może będzie gdzieś. Kurczę, w ogóle sobie wezmę je tutaj pod rękę na razie. No, dwa to może nie. Kolejne ognicho może sobie zrobimy. Kolejne właśnie to miejsce zrobimy sobie może tutaj. Szkoda, bo niszcząc te bloki właśnie miodu, czasami z nich dropi właśnie miodek. A ten plaster miodu, sam blok sam w sobie dropi tylko czasami. Znaczy no, w większości przypadków, ale czasami go trochę ubywa, więc ja zawsze myślałem, że w ten sposób możemy sobie właśnie farmić miód w nieskończoność, ale niestety się tak nie da. Po jakimś czasie po prostu te bloki się skończą, dlatego trzeba niektóre materiały właśnie pozyskiwać z innych światów, które sobie po prostu stworzymy. Jestem w sumie ciekaw, a właśnie, bo jak łączymy wodę i lawę, to się tworzy obsydian, a po połączeniu miodu i lawy tworzy się jakby ususzony blok miodu, który możemy normalnie wytworzyć w piecu z normalnego bloku miodu. Ale taka ciekawa informacja, aby komuś było do czegoś potrzebne. Dobra. No, chyba nawet tych heart lanternów sobie troszkę za dużo zrobiliśmy. Tych lamp życia. Tu chyba mieliśmy ognisko, czy nie? Chyba nie pamiętam. Tu sobie postawmy, tak czy owak. Dobra, tu się teraz przekopujemy i zaraz będziemy kończyć. W sumie trochę się rozgadałem, troszeczkę za dużo nawet bym powiedział, że zbudowałem, bo aż takiej dużej platformy nam nie potrzeba. Jeszcze musimy sobie w końcu zrobić ten kostur diablika, bo tak trochę to odkładałem, bo chciałem jeszcze sobie trochę pokorzystać z tego kosturu właśnie tego, no, szerszenia, zapominam często, często, często nazw. Hornet, nawet nie pamiętam na angielskiej nazwy tego. Różdżki przywołującej miniony, to się też jakoś nazywało. A, Staff! Hornet Staff to się nazywało. Slime Staff albo Vampire Frog Staff. Dobra. Do tego też sobie właśnie pójdziemy za chwilę na górę, stworzymy sobie owy kostur. Też na pewno ta różdżka, którą zdobyliśmy na Crimsonie, która tworzy tą taką chmurę, ona też by nam się w sumie przydała, bo co chwilę moglibyśmy ją stawiać, żeby po prostu Wall of Flesh sobie przez nią całą przeleciał i po prostu oberwał dosyć mocno od niej, bo on się składa właśnie z kilku punktów.
Dobra. Zużyjmy sobie resztę tych platform i chyba będziemy kończyć. Albo nawet nie, może nie wszystkie, wiecie. Bo to jest naprawdę całkiem spora platforma. Zazwyczaj, no mniej więcej taką długość robiłem, ale no, dosyć mocno się przygotowałem, już trochę mam wprawę, więc jego pokonaniu też nie będę miał większych trudności. Najgorzej, jak mi braknie faktycznie tych platform, będzie trzeba uciekać przed nim, bo po prostu Wall of Flesh powolutku się będzie zbliżać w naszym kierunku, aczkolwiek im więcej obrażeń mu zadamy, im jakby w dalszej fazie on swojego ataku będzie, w swojej dalszej jakby formie, tym szybciej będzie się poruszać. Pod sam koniec jest tak szybki, że ciężko będzie po prostu przed nim uciekać. Więc no, <clears throat> mam nadzieję, że tej platformy nam w ogóle starczy. Ja też postaram się aż tak bardzo nie spieszyć z tą walką, bo raczej go pokonamy, tak się wydaje. Mamy mikstury. Poza tym gram na razie na normalu. Kiedyś sobie rozegramy drugi sezon naszej serii z Terraria, tylko że na ekspercie. O, to jest właśnie owy demon z lalką voodoo. Muszę zawsze uważać, jak je zabijam, żeby przypadkiem właśnie jeden nie wpadł do lawy. Jedna z tych lalek. Dobra, taka chyba już na serio starczy. Ognisko sobie jeszcze tylko postawiamy. Kurde, znowu dwa postawiłem, za szybko widzę stawiam. Kurczę, jeszcze przez platformę rozwaliłem, już trudno. Tu sobie postawimy faktycznie już pierwsze... O, kamień magmowy, to jest właśnie przedmiot, o którym wam wspominałem. Ataki w zwarciu zadają obrażenia do ognia, to wam chyba o tym mówiłem już. Tylko właśnie nie pamiętam, czy na pewno mówiłem. Właśnie wypadają one czasami z owych nietoperzy. Kurde, tutaj jest niezastawione, widzę. W tym miejscu, bo nam po prostu tutaj wyciekał ten miód, dlatego byśmy nie chcieli. Te właśnie bloki tego ula możecie też właśnie znaleźć w dżungli, jeśli tu ktoś pytał. W właśnie owym ulu pszczelim. O, patrzcie, ja tam troszeczkę miodu sobie zadziała, chcę zobaczyć, jak on się połączy faktycznie. O, połączył się, jak widzicie, właśnie w taki blok tutaj. Tylko trochę widzę za dużo faktycznie nalałem i się po prostu zmienił w blok. Kruchy blok miodu. I w sumie fajne są te buty, właśnie dają mi odporność przed lawą na 7 sekund, to jest mega przydatne, szczególnie podczas właśnie walki z Wall of Fleshem. Stawiam sobie tutaj lanterna. Tutaj drugiego, no i lecimy sobie dalej. Gdzie mam ognisko? Tutaj. Postawimy sobie jeszcze może takie jedno miejsce, w którym będziemy sobie pozyskiwać, że tak powiem, miodek. Może tutaj, bo tam już dalej też już jest praktycznie ten środek mapy, gdzie, a tam już pamiętam, że za niedługo też będziemy mieli już kolejne, które wcześniej zrobiliśmy. Może takie duże.
O, to jest właśnie książka też, którą chciałem wam pokazać. Demoniczna kosa. Właśnie ona właśnie tworzy takie kręgi, które wytwarza właśnie owy demon. Są całkiem mocne, bo aż 37 punktów zdrowia zadają, mają chyba prawie nieskończone przebicie, więc mogą bardzo dużo celów naraz przebić. W sumie nawet nie pamiętam, ale chyba mają bardzo duże właśnie przebicie, bardzo dużą ilość przeciwników i segmentów są w stanie przebijać. Tylko troszeczkę niewygodnie się z nich strzela, bo one najpierw się pojawią, dopiero potem się tak jakby rozpędzają. Mhm. No, przynajmniej dla nas to jest taki plus, że jak demony do nas z tego strzelają, to trochę ciężko jest im trafić niekiedy, albo po prostu łatwo jest to uniknąć. Dobra, czy taka głębokość starczy? To jest pytanie. Chyba tak. Tak, starczy. Dobra. Tutaj kolejnego lanterna i tyle już powinno na dzisiaj starczyć. Pójdźmy sobie jeszcze... No, platformę mamy chyba gotową. Tak. Dostatecznie długa. No. Dobra. Lecimy sobie jeszcze tylko na górę, żeby zrobić jedną rzecz, a dokładnie właśnie owy kostur diablika. <laughs> Kurde, 268 sztabek mamy. No nieźle. Mamy kostur diablika. Jakiś nawet ulepszony. No, plus 12 do obrażeń, całkiem spoko w sumie. Nie narzekam. On ma właśnie zwiększone obrażenia względem takiego Horneta i chyba strzela troszeczkę... Chociaż nie, pamiętam. Hornet strzela pojedynczym nabojem zawsze. Tym swoim żądełkiem. A, weźmy sobie też gwiazdę armatę, gwiezdną armatę, o. Mam też trochę gwiazdek. Właśnie Diablik, jak widzicie, on wygląda właśnie w sposób następujący. Tak sobie będzie za nami latać. On wystrzeliwuje jakby taką potrójną serię ognistych pocisków, które zadają trochę większe obrażenia od właśnie tego Horneta i na dodatek podpalają. No, Hornet w sumie jeszcze dodatkowo zatruwał, ale jednak chyba podpalenie jest trochę mocniejszym debuffem. Dobra, to już byłoby na dzisiaj tyle w sumie w kwestii dzisiejszego odcinka. Już w następnym odcinku zawalczymy sobie z naszym Wall of Fleshem i powoli będziemy się tym samym zbliżać do końca naszej serii. No ale co, ja już się będę powoli z wami żegnać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Wpadajcie również na Discord, jak to mam zwykle w zwyczaju mawiać. Rzecz jasna, link do niego macie zamieszczony w opisie. Jest tam wielu fanów gier i innych widzów mojego kanału. Wpadaj za... No i co? Troszeczkę się widzę, pogubiłem w słowach. Mogę się już chyba tylko z wami pożegnać, mówiąc jak to mam zwykle w zwyczaju mawiać, elo, elo. Taki w sumie odcinek bardziej pogadankowy.